Jest, jest. Dobra. Witam wszystkich. Chcę wam coś pokazać, co Tomek skonstruował niedawno. Ile to dawno?
No rok temu?
A z rok temu, ale dopiero teraz filmik nagrywam. To jest ten od elektrycznego malucha, co pamiętacie. Popatrzcie się, zrobił sobie prądnicę, generator na mięśnie, czyli ze złomu części wszystkie wykorzystał. Prawie że wszystkie części są. I, i popatrz, po, pokręć pedałami. Popatrzcie się. Kręcąc pedałami napędza się. Powoli, powoli, popatrz. O kurczę. Nie popatrz, co się stało.
No trudno.
No dobra, patrzcie się. Kręcąc powoli napędzamy jedno kółko i drugie. I tu mamy.
I tutaj mamy tysiąc watów silnik na trzydzieści sześć woltów i mechanizm rozkręcamy coraz bardziej. Ze względu na ten hałas nie posiadam mikroportów, dlatego musiałem podłożyć głos. Rozpędza się silnik. Tomek cały czas rozpędza i już widzimy, światło LEDowe się odpaliło. Tu mamy przygotowane, jest dwanaście woltów, mamy przygotowanych kilka odbiorników, żarówek, halogen z przodu. Oczywiście to jest wszystko LEDowe. I tu w tym momencie Tomek odpina klemy od światełka i odpalimy inne żarówki. O, na przodzie się świeci jedna, drugi halogen się świeci. Tomek cały czas rozpędził. To jest taki opór, jakby się jechało rowerem pod lekkie wzniesienie. Sam pedałowałem, to wiem. I tutaj włączymy kolejny odbiornik, czyli te lampy, co tu na zie-, żarówki są powłączane. O, jest świecą, to jest oczywiście po przetwornicy, to czyli tu mamy dwieście trzydzieści woltów. Właśnie nogą strąciłem jedną żarówkę. Także o, tutaj mamy miernik podpięty przy tych dwunastu woltach. Pobór widzimy prawie pięć amper, znaczy wytwarza pięć amper. Ten silnik to normalnie teraz działa jak prądnica. Oczywiście to wszystko jest zrobione, tak jak wcześniej wspomniałem, z części ze złomu. Teraz wiatrak na dwieście trzydzieści został podpięty i się rozkręcił. Nie wiem, widzę, że na kamerce coś to wolno się kręci. Z tego względu, że tak to już jest poprzez kamerę. Następny wiatrak wepniemy do dwanaście woltów. To jest taki wiatrak, jakby się Tomek spocił, to mu będzie wiało na niego dla ochłody. Także taki konstruktor z Tomka. Dla jaj oczywiście to jest zrobione i dla jaj to nagrywamy, no bo chcę wam to pokazać, co on kombinuje. A tu popatrzcie się, kask, kask specjalny podłączony do dwieście trzydzieści dwie żarówki, żeby było śmieszniej. O, kask budowlany.
I jest, popatrzcie się, jak świecą dwie żarówki na kasku. <laughs> Jest kombinator z niego. Górnicy takich by nie mogli mieć, bo by strącili zaraz o ten, o sufit w kopalni. Dlatego mają latarki. Tak to hałasuje. Hałasuje, bo jak mówię, to kamera ściągła ten hałas. Tutaj jest hamulec.
Hamulec. O, ten hamulec. Widzicie, zahamowałem w razie awarii.
I wszystko zgasło.
<laughs> I wszystko zgasło. Także jak nie będziecie mieć prądu, a chcielibyście mieć prąd, to musicie się do Tomka zgłosić.
Nie ma prądu.
To wam, to wam,
Jak będzie, jak będzie wielki blackout i brak paliwa, to się to przyda.
to wam zbuduje taki rower. Jakiejś części mu podrzucicie, to na pewno coś z tego zrobi.
Jeszcze można włączyć ten. Tak.
Co pokazać? Do garażu wchodzimy?
Nie.
A nie, dobra, nie wchodzimy do garażu. <laughs> No, powoli nagrywamy.
Potem to, potem to tam o przełożeniu możesz powiedzieć.
Co chciałeś pokazać? Aha, jeszcze o przełożeniu możemy powiedzieć, faktycznie. Czekaj, tu masz kompresor.
No.
Można napompować, ale to za chwilę, co?
No.
Aha, tu przełożenie dokładnie nie wiem jakie jest, ale już my to...
Mniej więcej jeden do czternastu.
Tak my to już przed chwilą sprawdzili, że jak się przekręci jeden obrót pedałami, to to koło zrobi czternaście obrotów. Ale, ale zębatka na silniku i tak jest mniejsza od, od tym właśnie, od tego koła.
To jest prądnica, nie? W tej chwili to jest.
No wiadomo, to jest teraz prądnicą. Silnik
I ona waży dwadzieścia pięć kilo to koło.
o dwadzieścia pięć kilo, kilo, kilo waży, także jest takie rozpędzone.
Magazynuje energię.
Dobra, a teraz jeszcze kompresor będzie na dwanaście woltów. Pokażemy, żeby kabli nie wciągło.
Mhm.
Także jak będziecie mieć flakę, <laughs> to zadzwońcie, po Tomka przyjedzie. Nie dość, że z rowerem, to z kompresorem. <laughs> Lampy świecą. O! Jest? Jest. Można pompować. Ma teraz, na czasach. <laughs> Ten gość naprawdę ma wyobraźnię. Nie to co inni siedzą przed telewizorem. Tylko coś zawsze musi wy wymłodzić w garażu. <laughs> A my się znamy tu z garażu, żeby było oczywiste.
Mhm.
No. To kończymy, co?
No.
A o maluchu może coś powiedzmy, nie? O maluchu.
Elektrycznym?
No, o twoim.
Nie. Sprzedany.
Sprzedany. <laughs> Już go nie ma. Tyle w temacie.
Mobilny, no.
Dobra. To teraz popatrzcie się, jak hałasowało. Dlatego musiałem podłożyć głos. A teraz ekstremalne coś. Popatrzcie się. Zrobimy zwarcie. Szczotką zewrzemy normalnie. Tu przy kondensatorze. <laughs> O, właśnie to chcieliśmy...
I od razu hamuje, nie?
<laughs> Właśnie to chcieliśmy pokazać. <laughs> Niezłe.
Też, nie?
O, też można. Od razu się...
I rady paruje.
No.
No zobacz, jak się zatrzymuje powoli, nie?
Tak.
Właśnie to tak to,
Rozpędzone jest, to długo będzie, długo będzie hamowało. O, prąd się wyłączył.
Przetwornica musi mieć minimalne jakieś napięcie, żeby, żeby robiła dwieście trzydzieści, nie? Z dwunastu. Jak spada za bardzo, to, to samo się wyłącza.
No, czekaj, wyhamujemy jeszcze i pogadamy normalnie, bo, bo tak to hałasowało, że naprawdę teraz możemy powiedzieć. O, w środku jest przetwornica. O, tam widać.
Taka mała, siedemdziesiąt pięć watów.
O, siedemdziesiąt pięć watów.
By założył większą, to by też szła.
Tu ma takie guziki, tu ma pan gniazdko. No, mów coś jeszcze o tym rowerze.
No i koło stabilizuje obroty, bo jest ciężkie. Więc jest stabilne, prądnica stabilnie chodzi, na, podaje stabilne napięcie, no a kondensator jeszcze dodatkowo jest takim buforem, że jak nagle włączę jakiś silnik, który bierze na starcie, to on to podtrzyma, nie? Żeby prądnica nie, nie zdusić prądnicy tak przy, przy uruchomianiu.
No właśnie. A ty, a, to, a co to jest to, to metalowe? O. <laughs> Co?
No bo koło jest ciężkie i trochę jest niewyważone. Jakby, jak to wezmę, to...
O, widzicie, mi się rower przewrócił.
A poza tym, tu, tu jest, tu jest spad, no.
No właśnie. Jak dwadzieścia pięć kilo tam z przodu jest.
No.
No.
No i silnik jako prądnica.
To już wcześniej mówiłem, ale dobra to.
Na magnesach, na magnesach stałe, cztery bieguny. No ile się wykręci, tyle napięcia poda.
No. No i tak to wygląda. Także można się bawić na różne sposoby.
Eksperymenty można robić.
Eksperymenty. O, a to na przykład skąd wziąłeś?
I można...
O taką blachę.
Co mi wycięli w fabryce wozów strażackich, laserem mi to wycięli.
Wawrzaszek, tak?
Wawrzaszek mi to wyciął, tak.
O, widzicie, także takie coś musiał sobie we, u Wawrzaszka.
Znaczy no niespecjalnie dla mnie, bo on wycina takie rzeczy na zwijarki do linii szybkiego natarcia.
Na straży. O, do straży.
Tak, no i zwi do zwijar...
I takie same?
Tak, takie same robią.
A, to już można się dowiedzieć.
I oni to nawijają w wozach strażackich.
Widzicie? W straży pożarnej są takie same koła, on to, i on to wykorzystał.
No. Kupiłem od nich po prostu.
No. Akurat wiedział.
No, jest przełożenie.
Jest właśnie ciężko to rusz-, ruszyć. Wam powiem, jak ja to próbowałem kiedyś już. Ciężko jest.
Jest duże przełożenie. Nie?
Ciężko jest.
I teraz ładujesz energię mechaniczną w koło zamachowe.
No. O. No. Dobra. To chyba mamy.
No, wystarczy.
Może kogoś zainteresuje ten rower. Żeby sobie zrobił. O, sąsiad przyjechał. Dobra. To już nie ponagrywamy. <laughs>